Heja nakleja bajo jajo, pota te z tej strony, aż żem się zaciął w trakcie, nie wiedziałem, co ja żem mówił na początku. My god, przepraszam serdecznie. Ostatni rozdział pierwszego odcinka, mianowicie Bandzior w Scooby-Doo i pierwsze strachy. Lecimy, moi drodzy. Piękne. La! O, ale cicho słuchać muzykę. Tajemnicza spółka to, lecz to miejsce jest nie dla was, raczej nie wiem sam. Czemu to właśnie ma być ten dzień? Cofam się! Czaszki me, naprzód gnać, was na wiele przecież stać. Dzieci już do domu czas, nie potrzeba tutaj was. Będę dzwonił do waszych domów raz po raz. A rodzice krzykną, a wywłóczcie nocą się, zamiast spać jak obyczaj chce. Tak poskarżę się wam sam, bo stylu piora mam. Kupiłem kostium dla Velmy. On tutaj właśnie się ubiera jak Zorro. Nie będę już więcej śpiewać tego, co on tam biadoli, bo to już wystarczy. O, ona coś podpala. Czyli to kompletnie inny tutaj w zależności od kostiumu ma umiejętności. Tam miała książki. No nie wiem, czemu tak cicho nagle oni są. To jeszcze sobie ich trochę pobiję, w końcu mogę się wyżyć. I mieć jeszcze za to punkty i radochę. Bo coś podejrzewam, że to będzie szybki poziom, bo to już ostateczny. Tutaj zrobię jedno. A szkoda, bo ona fajna w książka była. Moje chrupeczki są bardzo ważne, słuchajcie. Żeby potem sobie pozwolić na takie super sprawy. Czekajcie. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Ciekawe, jak w tym kostiumie nie mogę robić tego, co tamta Velma. Momentos, musi się zbliżyć. Aha, bo ona nie może trafić. Aha, o. Dobra. Się udało. A, tam nie wolno spaść.
Nawalaj. Bum, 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 bum. Dobra, a ty możesz to drugie, czy to Velma musi? Chyba Velma. Dobra. Dobra, Velma, dawaj. Teraz jest twój czas. A. Bo mnie cały czas atakują, no. Dobra. Udało się. No proszę. <laughs> Zwrot akcji.
I nie podnoś się!
I nie podnoś się. Ach, te czaszki musimy obezwładnić. Proste. Czuję presję. Oj, oj.
Widać gwiazdy?
Lo.
Do tyłu! Bum! I nie podnoś się!
Ale go zdzieliła. Dawaj serce, one more time.
Uważaj, jak tym wymachujesz!
On jest, mówił, że ta gra jest dziwna. <laughs> Uuuu.
Widać gwiazdy?
I nie podnoś się!
Naprawdę to dziwnie wygląda z boku. Jakby go nawalała powiedzieć czym on. Ho! <laughs> Bekowy odcinek na pewno. Mój Boże. No padło. Co to pani dyrektor? O jest. Tada! Obstawiam, że on. Dobrze.
Stary, zdaje się, że dla tego musicalu kurtyna już opadła.
Wiedziałem od początku.
A gdzie jest pani Hilken?
Tutaj!
Tylko się przestraszyła.
Wcale nie! Kiedy wydawało mi się, że w pobliżu jest upiór, biegłam chronić moją najcenniejszą rzecz. Złoty kwadrat. Zdobyłam go za osiągnięcia aktorskie. Przypuszczam, że Anna też go kiedyś zdobędzie.
Ale dlaczego trener to zrobił?
To proste. Z miłości do gry. Wiedział, że do zwycięstwa w weekendowym meczu potrzebuje całej drużyny.
Więc postanowił popsuć przedstawienie.
Dokładnie.
Potem trener podpiął się do sznurków w teatrze, żeby udawać, że lata.
I udałoby mi się, gdyby nie wy,
wścibskie dzieciaki.
Zdaje się, że następny występ czeka go w dramacie sądowym. I wreszcie w szkole nic nie straszy.
Scooby-Dooby-Doo!
A, nie było śmiechu. No to maska potwora. Moi drodzy, ja nie chcę tutaj mieszać odcinków.
Scooby-Doo!
Więc drugi będzie od drugiego. Albo w sumie... A why not? Skoro to było takie krótkie, to w sumie why not? O, wesołe miasteczko i klauny. No proszę, proszę. Piękne. O, dystopia. Ale Chuck. No, taki typowy Chuck. Boom, z buta wjeżdżam, bo nadjeżdżam. Dziwak jakiś. Łobocik. O, łobocik, łobocikowaty.
O, rety!
Kabanosy!
Kabanosy! Idziemy po was! Mniam, mniam, pycha!
Jejciu, nie wierzę, że przebyliśmy taki szmat drogi, żebyście mogli poćwiczyć jedzenie.
Poćwiczyć? Przecież już jesteśmy mistrzami trawienia! <laughs>
Hej, zamknięte!
Co? Co?
Co?
Dziwne. To miejsce jest zawsze otwarte.
Oh my god.
Chodźcie! Zdaje się, że mamy do czynienia z kolejną zagadką.
Kabanosy!
<laughs>
Miejmy nadzieję, że będą na nas czekać.
Kocham kabanosy. Najlepsze, co może być.
Tędy! Budka z jedzeniem w drugą stronę. I właśnie tam zmierzamy. Chodź, Scoob.
Nie mogę się oprzeć. Nie będę rozwalać, ale przynajmniej raz po raz sobie walnę tą kiełbasą.
A masz!
Chciałbym tak chodzić po ulicy z pętem kiełbasy, uderzać wszystko i mieć jeszcze za to chrupki.
Uderzyć w śmietnik i mieć ciastko. Przecież to jest ideolo. Kto nie, niech pierwszy rzuci kamień, kto by tak nie chciał. <laughs> Teraz pewnie jak ktoś powie, jesteś chory. Na głowę. Sama prawda. Ojoj. O, krwiożerczy wodospad. Pełen zdrowego jedzenia. O, kudłaty też dostał teraz z kalafiorka. Idziemy do komnaty psia tajemnic. Enter. O, to typowe Lego. Przechodzi sobie po tym. Teraz Shaggy musi to zrobić. Shaggy.
Jaha! Wreszcie twarda ziemia.
O, fotel mi się rozpiernicza. Fajnie wiedzieć. Po czym wnioskuję po tym, że teraz już mi prawie się tylne oparcie rozmemłało, że chyba muszę siedzieć. Znaczy zamiast siedzieć to chyba leżeć. Będę musiał niedługo. Muszę przekręcić z powrotem. Porywająca historia życia. Niechciane zabawki Andy'ego. Creepy laleczka. Jezus! Jak się śmieje skubana. Nie ma laleczek. Ich jest więcej. Jakie krzyki, jak w Raymanie, króliki.
Bum, stary!
Giń. Parszywa laleczko. O, biedny. Zabolało niunia. Brawo. Super. Brawo, paradą. Od tego.
Całe życie na ciebie czekałem! Znowu?
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Idą kłopoty!
Brawo.
Jezus, jaki to jest szał!
Ha! Ale ubaw!
Słonik biedny, a on się śmieje z tego, to już nie jest moja wina, ja tak nie chciałem. A stąd serduszko. Jezus, kudłaty. Jakie ty masz dźwięki! Szalona krowa. Giń. Giń. Suchito. Jeszcze raz. Tak mogę do jutra. Wow. Naprawdę chore są te dźwięki niektóre, ja nie wnikam, jak oni to nagrywali. Ale mnie to dziwi. <laughs> Dobra. <laughs> No dobra, uspokoiła się? Jednak nie do końca. O, druga. Dawaj, kudłaty, też coś musisz zrobić.
Au! Ach, niebo!
Niebo.
Scooby-Dooby-Doo! <laughs>
Jezu, on chyba coś sobie wziął, wiecie.
Stary, jestem już pełny, ale to jest takie pyszne!
Bo tak normalny człowiek raczej się nie zachowuje, ty. Dziwne dźwięki. Rozwala zabawki. Ta metka od zabawki jest bardzo dziwna, szukaj podobnych. Dobra. Taka fajna, bardzo mi się podoba. Ach, to mi to w ogóle spadło. Czekajcie. Ach, mi tu spadło coś z fotela. Coś. Słodkie, ale straszne zarazem. Chyba sobie taki tatuaż normalnie zrobię. Mogę się wyżyć. Wywijaj tymi kabanosami. Dobrze. Ona go gryzie.
Bum!
Z tej strony też? O matko.
A, natrętny jesteś, co?
Krwiożerczy kabanos!
Głodny Brytan i wygłodniały kudłaty do bazy. Zgłoście się!
Kudłaty.
Baza, zgłoście się!
<laughs> Tu baza, odbiór.
Hej, Daphne! Znaleźliśmy ze Scoobym wskazówkę.
Tak, wskazówki.
Kazówki.
Dobra robota, chłopaki. Co to takiego?
Wydaje nam się, że to metka od zabawki.
To metka od zabawki.
Pewnie pochodzi z fabryki zabawek. Świetnie się spisaliście. Ustaliliście już, skąd dochodzi krzyk?
Nie, jeszcze nie znaleźliśmy kabanosów. Powiedziałem kabanosów? <laughs> Chodziło mi o krzyki.
Jasne, kudłaty. Szukajcie dalej. Bez odbioru?
Bez odbioru, panie kierowniku.
Myślisz, że nas przejrzała, Sku?
Tak.
O, rety!
Biedny misiu. O, skorzystam z chwili wolnej sobie powieszę. O, mi poduszka spadła z fotela. O, porywająca historia, wiem. O, dobra. O, tutaj Daphne by weszła, gdyby była. Znowu te chore jęki. Stąd. Ja cię nawet nie chcę widzieć. Chora laleczko. Czaki. Chore to. Bardzo chore. Bardzo chore.
Ratunku! Uwaga!
Dobra.
A masz!
Nie wstawaj już. Dobrze. Very good. Takie rozwalania. Ile chłopek.
Scooby chrupki.
Skubie chłopki. Serca nie potrzebujemy, jesteśmy aż w nadmiarze. O! Jakie fajne! Wrotkarze, lalkarze. Dyniosiarze. Dobra, jednego mniej. W sumie chyba dwóch. Szał ze strony kudłatego, ale mnie to cieszy, że on się tak cieszy. Boże, te dźwięki są przerażające, ale ciekawe, czy one są w oryginale, czy tylko polskie są takie chore.
Boże, ale jakby srały. <laughs> Przysięgam. Jakby ktoś tutaj srał na miękko, w sumie twardo i przejrzysto, elokwentnie. <laughs> Bezsensowny potok słów na bezsensowny dźwięk i nie znam innej broni, bo przysięgam. Tutaj tego nie możemy ruszyć, bo to potrzeba nam Freda, a my nie mamy tutaj chłopa Freda. Szalony klaun. Nienawidzę klaunów. Boję się ich. Ale nie omieszkam oczywiście nimi grać. Też innych rzeczy nimi robić. Serduszko przydało nam się, jak nikomu. I że co? I że tutaj kudłatym najlepiej?
Aha!
Chyba tak.
Au!
Jezu, on jakiś dziwny.
Ja! A masz! Au!
A taki creepy ten clown.
Bum! Au! <laughs> Chodź, stary!
Razem za dźwignię.
Dokładnie.
Chyba musimy zrobić to razem.
Kabanosy też są przygotowane.
Dźwignia.
Co my tutaj mamy? Velma Sumo! O mój Boże.
Mógłbym się tego chwycić.
Chcę to zobaczyć.
Dźwignia, stary!
No dobrze, ta dźwignia, tak.
Chyba musimy zrobić to razem.
Nawet na pewno.
Jest! Skup! Na wprost! Budko z chrupkami nadchodzimy!
Chrupki.
Chcę nawalać kartoflarza. Dobra. Spacja znowu nie działała.
Zabawki do rzucia.
Zabawki do rzucia? No bo do szycia może on powiedział. Dobra, otworzy się. Yummy.
Nieszczęsny bramkarz, pałkarz, rolkarz. Dyniowy. Te dźwięki nienawidzę ich.
Ale ubaw!
O, śmietnik, ale wow. Kocham to. Gra mojego życia. Od dźwięków. Ono może spokojnie z dźwiękami rywalizować do Harry'ego Pottera i kamienia filozoficznego. Naprawdę. A tamtą rzecz ciężko przebić. Ale to na szczęście potrafi w wielu momentach gry zagiąć nawet takiego klasyczka. Tu nawet nie muszę przechodzić przez ten portal, bo tam jest tylko jedna Scooby kulka już. Ała, moja ręka została więc spokojnie poradzę sobie tak. Leż tu ty. Dobra. Jedziemy dalej ku przygodzie. Finał. Mam nadzieję. 165. Magiczne kabanosy!
To nie fair, stary!
Pięknie. Dajcie mi finał już, nie mogę tak dłużej. Och, piękny.
Odsuń się od kanapki.
Nie mogliśmy pozwolić, by zmarnowały się niewinne hot dogi.
Wow, ale hot dog! Słuchajcie, zróbcie mi takiego, a puszczę was wolno.
Serio? Będziemy robić jakiemuś złamasowi kanapki? Żeby nas tylko puścił wolno? To przecież to śmieszne.
Scooby Doo!
Scooby drzwi.
Bum, stary!
Sera nie ma. Tutaj się mógł chwycić.
Bum!
Dobra, mamy 4.
Aha! Ach, niebo!
Piąta, jeszcze jedna.
Jaha!
Tutaj, puste.
<laughs> Wybaczcie, że was przestraszyłem.
Przybywamy z pomocą! Jesteśmy tajemniczą spółką! Nasi przyjaciele szukają niejadalnych wskazówek! <laughs>
O, jeśli chcą znaleźć wskazówki, powinni iść do nawiedzonego domu.
<laughs>
Nawiedzonego?
Tak. To by było, kochani, na tyle. Ojej, nawet połowa to nie jest. Matko, ile tam idzie punktów. Widzisz, Gaveron, czyli muszę to rozwalać. Dobra, dziękuję wam serdecznie za to, że byliście. Trzymajcie się, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa, Scooby-Doo! <laughs> Pa, pa.